Siemanko widzowie, dzisiaj gram, nie? Dzisiaj gram w Brookhaven, jak widzicie, na Robloxie. Jak znacie Robloxa, to ja tam nie wiem, nie? Ale dobra. Ale nagrywam, nie? Nagrywam dzisiaj filmik o Brookhaven, nie? Deum społeczność. Aha. I dobra, jak widzicie, idę zrobić dom. Ktoś tu już ma, a tutaj nikt nie ma. Oprócz tego, nie? Oprócz te, tej dziewczynki. Jakiejś. Ale dobra, robię se domek, nie? Robię se domek. <clears throat> Mm, szukam domku. Szukam domu na razie, wiecie? Nie ma na razie takiego fajnego domu, nie? O, tutaj. Znalazłem go. Na samym końcu jest. Nie? O, do mnie dołączył ten kolega, ale z, z nim nie gadam, nie? Jak ja nagram filmik z nim, nie? No to i tak nie będzie słyszeć, ale dobra. Jesteśmy w domku, nie? Zamknąłem. Siemka, no. Przyciszyłem tylko, nie? Żeby mnie lepiej słychać. Nie. No nie wiem, czy słyszycie jakieś tam dźwięki, nie? Ale dobra, no tak, bo tutaj jest zamknięte. Te. Ej, pa, o kurde, o fajnie, nie? O kurde, ale fajnie, nie? Tu? Ej, co? Czeka. Aha, to, to jest jakaś kurtyna? Kurtyna. Coś wielkiego, nie? A dobra, ja idę na dół, nie? Idę na dół, a chcę wyjść na dwór, nie? Zasłonię Co? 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 Coś się tutaj pali, nie? I dobra, idziemy. A poczekajcie, tylko coś wyłączę. Dobra. E, kolejny odcinek jeszcze też nagram, nie? Pa, włamię, włam, jestem tutaj w domku, nie? O kurde. Ale nie, szybko uciekam, uciekam, bo ja wiem, co oni mogą zrobić. Także e, ja zginę, nie? O Jezus. To jest mój domek. Kurde, nie doskoczyłem, nie? Kurde, coś zlagowało tutaj. Szukamy mojego kolegi, nie? A patrzcie, ja robię taki, mogę sobie e, zmieniać potwór. Pa, nawet mam dziewczynę, nie? O, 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 to to było fajne, nie? A tutaj nic. Mm. A to? A, to tak. Taki sens zmieniłam, nie? To bro, o, bro, bro. Bro to jest taki. Heh, nazwałem go Błe. Tak się pisze bruch, to czyli błe. Bo zamieni się w dziewczynę. Widzowie, pa, jestem dziewczyną. Jestem dziewczyną. Om, om, om. Dobra, udaję, że jestem dziewczyną, nie? A ja będę szukał mojego kolegi domu, nie? Jak on ma dom. I widzowie domowi. Aha. Ym. Klub Borks jest teraz zamknięty, nie? Dobra, szukam mojego kolegi, nie?
Szukam mo mojego kolegi jakoś dom, nie? Ale nie wiem, jak, czy znajdę, nie? Chociaż e, weźmiemy, nie? Chociaż idziemy do skrytki. Wam miałem właśnie pokazać taką skrytkę, nie? Widzowie, a ja nie wiem, czy ten filmik będzie krótko trwał, no bo ja nie wiem, ile on trwa. On, ja muszę tak robić, nie? I sprawdzać, ale tak naprawdę tutaj nie jest pokazane, widzicie? Nie jest pokazane ile. No. Wiecie. A, klikacie w ten domek, nie? O w te trzy domki. Klikacie, nie? I patrzcie, widzicie? Jesteście pod fontanną. A patrzcie, idziecie tutaj. Czekaj. Jak tutaj jest zamknięte i nie można przejść, patrzcie, gdzie macie. Tu, tutaj, nie? I tutaj. No i wesołych świąt i wesołych świąt. Aha. I patrz. Tutaj, ale tu nie trzeba klikać, no i patrzcie. No i ja tam byłem. Na tamtej wyspie. Ale dawaj szybko, szybko, szybko. Dawaj szybko, chcę tam iść, nie? Ja nie wiem, ile ten filmik, widzowie, będzie trwał, ale przykro mi, jak będzie krótko, to krótko, nie? Ale sorry. Bo ja nie wiem, ile on teraz trwa. Ale gdzie ja jadę, nie? Nie wiem, tak zrobię, żeby... Nie wiem, czy mogę w ogóle nagrywać, nie? Takie długie, <laughs> ale w ogóle to jest śmieszne, że ja jestem dziewczyną, nie? He. Se zrobiłem takiego w Brookhaven, nie? Bo ja wiem, jak się zapisywuje, nie? Kolega mi przecież zrobił to, nie? Aj, aj, aj. Ale pa. A jak znacie jeszcze jakieś tajne, nie? Jakieś muzeum tylko. Ja nie wiem, ale pa. Gdzie ja jestem, nie? Wiecie, że nawet na nogach można przejść, ale nie, bo to będzie długo trwało, widzowie. O, długo, długo to będzie, nie? Potem jak skończę nagrywać, to zadzwonię do kolegi, ale nie, ale nie zrobię, z, ale nie, nie nagrywam z nim, no bo wiecie co, no bo przecież chyba nie będzie. Pa, nie ma wody. A teraz jest, nie ma, jest, nie ma, jest, nie ma, nie ma, ale nie wiem. Ej, robimy reset charakter, nie? Ej, dobra, zrobię sobie zdjęcie. On.
Pa, robię sobie zdjęcie.
Panie Ferdku, jakże mu powiedział, o co chodzi, to on się zaczął tak głośno i wrednie chichotać, że, że normalnie co to miałem.
Zrobiłem sobie zdjęcie. Widzowie, nie? O, udostępnianie. Ale ja teraz nie chcę udostępnić, nie? Nie chcę teraz grać i nagrywać. Co dziewczyna robi?
To pójdzie najsam pierwszy czołg,
No ja też mogę.
chodzi o to, żebyśmy teraz
Mm, chcę się jakoś pokazać, ale widzowie, ale jakoś nie wiem, nie? A nie, bo tutaj chyba nie mogę. Widzowie, w innych grach chyba można, nie? A w innych nie można, nie? A więc nie wiem, nie? Dobra. Widzowie. A może kończyć ten filmik? Albo nie, dobra. Jeszcze chwilkę, okej? Jeszcze chwilkę. O. Idziemy do mojego domu.
Jak to co?
Elo?
Nie, to nie tak i tak nie wiem.
Bo ale jesteś uśmiechnięta. Heh.
Zapomniałem, że się wyrażę na czasówkę. To co, to i, i ja, to jest.
Pa. Dobra.
No przecież to.
Skakać i biegnąć.
Nie, no przecież musicie mi pomóc, nie?
Mmm, nie mogę.
Będzie pani pierwszą damą.
Nie. Dobra, otworzymy już te drzwi, nie? Nie wiem, co mi się w ogóle zlagowało, nie? Kurde, mi trochę laguje, widzowie. Znaczy, no, dobra, dawaj. Trochę otwarte drzwi zostawimy. Dawaj! Zostawimy otwarte trochę drzwi. O, tak. Pa.
Tak mi dopomóż.
Kurde. Widzowie, co tam jakoś...
Tak, co napisałem to
Oj, dobra, widzowie, sorry, ale ja chcę już koniec tego filmiku, nie? Bo nie wiem, czy będę i tak mógł go wstawić. Dobra, widzowie, ja, ja ten filmik już zakończam. No dobra, to widzowie, to pa, pa, pa.